Cześć kochani, witam wszystkich, witam wszystkich serdecznie. Z tej strony Paweł Król, prowadzę gabinet masażu i terapii Paweł Król. Dziś chciałbym dla Państwa przedstawić nowość w mojej ofercie, mechaniczny drenaż limfatyczny, jakim jest Pressmatic. Pressmatic jest urządzeniem medycznym posiadające wszelkie atesty, wspierające w regenerację, leczeniu obrzęków i modelowania sylwetki. Drenaż limfatyczny to taki zabieg, który przede wszystkim wspiera, pobudza krążenie limfy i krwi, pomaga usuwać nadmiar wody oraz toksyn z organizmu. Regularny stosowany taki drenaż przede wszystkim poprawia kondycję skóry, redukuje obrzęki, uczucie ciężkości nóg. Jest doskonałym dopalaczem wspierający w regeneracji po treningu czy po różnych urazach. Urządzenie Pressmatic działa za pomocą specjalnych, specjalistycznych mankietów, w który w kontrolowany sposób wykonują masaż uciskowy. Tutaj w przypadku kończyn dolnych, czyli tutaj podudzia, uda, talia, brzuch. Jest to metoda w pełni bezpieczna, komfortowa, potwierdzona medycznie. Kochani, na samym końcu, na zakończeniu chciałbym tutaj zaprosić Państwa wszystkich do mojego gabinetu. Tak jak już na samym początku wspomniałem, nowość w moim ofercie, jakim jest Pressmatic, czyli mechaniczny drenaż limfatyczny. Jeśli Państwo chcą poczuć ulgę, lekkość w nogach, tutaj poprawić krążenie, to zachęcam do odwiedzenia mojego gabinetu w Olsztynie, gabinet masażu i terapii Paweł Król, masaż, terapia, regeneracja. Na samym końcu chcę Was serdecznie wszystkich pozdrowić i mam nadzieję, że zobaczymy się tutaj w moim gabinecie. Trzymajcie się ciepło i oczywiście zapraszam Was wszystkich serdecznie. Trzymajcie się.